Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o przeżyciu, jakie mnie spotkało, można powiedzieć, po wyjściu ze szpitala w tych pierwszych dniach. Wracając z plastrów. Oczywiście jeszcze na nodze mam plastry. Tutaj Wam powiem, że tutaj oczywiście jeszcze jest ta rana, która się goi. A więc wracając ze szpitala, z tych opatrunków w tym pierwszym tygodniu zjechaliśmy z mężem z autostrady i musieliśmy przepuścić auto i ktoś nam po prostu z takim pędem, można powiedzieć, najechał z tyłu na auto. I znowu przeżycie, cała się trzęsłam i spojrzałam w lusterko i zobaczyłam, że ktoś siedzi nam na aucie. Pierwszy raz w życiu miałam taki właśnie wypadek. To nie był aż tak mocny wypadek, ale straty są parotysięczne, można powiedzieć, ponieważ cały róg, wszystko jest zniszczone, zjechane i trzeba by było wszystko w koło zmieniać. Jak się to skończy, nie wiem, ponieważ ubezpieczenie przyjęło, ta osoba przyznała się do winy, powiedział chłopak, że nie zauważył, że też zjechał, patrzył w lewo, chciał przepuścić i walnął w nas. Uderzenie było mocne, mąż <laughs> oczywiście ma, bolą go ramiona, nogi i sina noga, a więc to było mocne zderzenie. Na drugi dzień mąż mówi do mnie, ty zobacz, Bożenka, zobacz, masz całą koszulkę w krwi. Się tak wystraszyłam, bo nie wiedziałam, dlaczego mam krew na koszulce. Miałam mocny opatrunek, teraz już mam na przykład już troszeczkę mniej, ale w tym pierwszym tygodniu miałam bardzo dużo tego opatrunku, gruby był, tak jakby zabezpieczony, ale jednak widocznie pod tym uderzeniem musiało mnie szarpnąć i po prostu jakby naderwało się tam ta rana i poleciała krew. Czekałam przez Wochenende, jakby przez sobotę i niedzielę, do poniedziałku, do nowego opatrunku i było widać właśnie już na tym opatrunku, że pokazała się krew w paru miejscach. Oczywiście poduszka była cała krwi, musiałam wszystko zmyć, pościel była od krwi. Nie zauważyłam i podejrzewam, że to było również po tym uderzeniu, że w ogóle się nie pokazała krew przez te ostatnie tygodnie na tym opatrunku.
A więc widocznie uderzenie było tak mocne, to szarpnięcie, że tam mi poszło na nodze. Oczywiście też bolała mnie noga przez parę dni. Oczywiście plecy mnie bolały, nie wiedziałam dlaczego. I dopiero ktoś się zapytał nas, czy mamy jakieś bóle, czy pleców, czy coś. Ja dopiero wtedy sobie skojarzyłam, że to musiało być od tego uderzenia. I mąż również. Mówi, czemu mnie boli? Noga, plecy to. A więc Bogu dzięki, że tak się skończyło, jak się skończyło, można powiedzieć. A wczoraj wracając z synem, auto nie możemy jeździć, wszystko, cały bok, wszystko jest zniszczone. A wczoraj wracając z synem, ktoś, siedzę z przodu po prawej stronie, widzę, że auto na nas jakby leci. I tak się znowu wystraszyłam, ale i też przed tym zjazdem, można powiedzieć, tak się wystraszyłam, ponieważ ta osoba była starsza pani jakaś, mój syn powiedział, że to była jakaś starsza pani. Ona zjechała nam tak na auto, że tylko i wyłącznie pukła nam w to lusterko, ono się zamknęło i było tylko troszeczkę uszkodzone i później farba czerwona od tego auta. Auto pojechało dalej, my musieliśmy zjechać, a więc nie wiadomo, po prostu nic się nie stało. Też tylko można powiedzieć, że tylko ślad na tym lusterku od auta, które się oczywiście nam zamknęło. Później szybciutko odsunęłam, jak zjechaliśmy i można było dalej jechać. A więc, kochani, powiem wam, że już tak się boję teraz wsiadać do auta, ale muszę jeździć na te opatrunki na pewno jeszcze parę tygodni, ponieważ ta rana musi się zagoić, wygoić. Ona jest tutaj zabezpieczona, na przykład przed takimi właśnie zdarzeniami czy coś, żeby mi się nic nie stało, żeby to nie puściło, ponieważ to był przeszczep, a przeszczep jednak to musi się wygoić, zagoić. A więc wam powiem, że złapałam jakąś sztrenę, złapałam jakąś nutkę tych niepowodzeń, czy tych takich zdarzeń niemiłych, nieprzyjemnych, łącznie z moją chorobą, ale wam powiem, że Bogu dzięki, że w tym nieszczęściu wydarzyło się szczęście, że nam nic nie było. I tym chciałam wam się podzielić, kochani, że moje życie ostatnio to jest tylko i wyłącznie stres, ponieważ za każdym razem jadę, to się boję tych opatrunków, czy coś nie przyrosło. A więc tutaj mi przyrosło, ale ta pani, która robiła, mocno mi namoczyła, poczekała, żeby to odeszło. Wydezynfekowali ranę tutaj i tutaj na plecach, żeby była po prostu zabezpieczona przed bakteriami, żeby się nic nie stało. A więc powiem wam, że goi się. W międzyczasie gotuję.
Gotuję proste dania, ale bardzo smaczne i na pewno coś Wam wstawię wkrótce, ponieważ cały czas dostaję cukinię albo kabaczka i staram się z tego coś zrobić. Ja sobie mieszam cukinię, oberżyny, papryka, czosnek, cebulka albo duszę i do tego na przykład kawałeczek mięsa, obojętnie co, nie muszą być wtedy ziemniaki. Się tym najem, jestem szczęśliwa, że jestem w domu, że mogę gotować, a więc coś Wam zawsze wstawię, żebyście już mieli po prostu, żebyście zobaczyli, co można gotować teraz latem, albo jakie szybkie danie można zrobić sobie na co dzień, ponieważ cukinia jest w sumie na okrągło w sklepach. Teraz jest sezon, jest tanio. Ja dostałam takiego dużego kabaczka, a więc robiłam 3 czy 4 obiady z tego, panierowaną na różne sposoby, z kaczką, z polędwiczkami, z kotletem schabowym. Możecie zrobić z piersią kurczaka. I naprawdę powiem Wam, kochani, że mają cukinię do tego kawałeczek mięska, 1, 2 ziemniaki i super pyszne danie, na które Was oczywiście zapraszam. Zapraszam Was na kanał, ponieważ mam dużo teraz takich recept, przepisów na weki, cukinia do słoików, pyszna sałatka. Naprawdę mam z kapusty słodkiej sałatkę, coś pysznego, słodko-kwaśne, jedno jak i drugie. Oczywiście jak zrobić kapustę, jak zrobić ogórki kiszone, jak zrobić ogórki małosolne na przykład na szybko, żeby w jednym dniu były zrobione i żeby fajnie już smakowały. Jeżeli na przykład chcecie, macie gości, zrobić szybciutko, a więc już na moim kanale możecie sobie znaleźć fajnych parę sposobów na pyszne danie. A również mam różne ciasta, szybkie, błyskawiczne, biszkoptowe, przekładacie owocami, coś pysznego. No i oczywiście swoje, tanio zrobione, nie za tłuste te biszkoptowe ciasta. Mam również bezy, mam również ciasta bezowe. To można powiedzieć, że z resztek robicie jajecznicę, zostają wam 3-4 białka, robicie bezę, przekładacie z bitą śmietaną, owocami. Teraz lato, super opcja. Na co dzień, na niedzielę, na urodziny. Dlatego, kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie. Oczywiście, jak Wam się spodoba, jak można prosić o łapki, o suby, również o komentarze. Będę się bardzo cieszyła. Zapraszam.